Witam Was w kolejnym odcinku z ciekawostek z prześladowcy. Widziałem, że prosiliście, więc ten macie. W tym odcinku będą bardziej przydatne ciekawostki, też tylko dwie. Może będzie kolejny odcinek, ale też zobaczy. No to oglądajcie. Pierwsza ciekawostka znajduje się w wiosce kotów. Trzeba wejść na drzewo. Jest to dosyć trudne, ale dacie radę. Po czym przeskoczyć na dach budynku, wejść do środka i w skrzynce będzie się znajdować artefakt, który potem będzie można sprzedać. Druga ciekawostka znajduje się na wysypisku. Na wieży znajdują się skrzynki, które po rozwaleniu wypada z nich multum pocisków 9,19 do Viper 5. Jest to przydatne na starcie gry. No. To wszystkie ciekawostki w tym odcinku. Może pojawi się część trzecia, jak będzie więcej. No, nara.